Przed nami premiera nowego robota, humanoida, Figure trzy, czyli trzecia jego edycja. No i zobaczmy, jakie cuda potrafi robić, czy jest się czym zachwycać. I czy już wkrótce właśnie ta wersja robota znajdzie się w naszym domu. Wygląd? No, jak najbardziej humanoidalny. Figure to jest jedna z takich firm, która mm, robi rzeczywiście najwyższej klasy te humanoidy. Jest w czołówce tego wyścigu. Jest kilka takich firm w Stanach Zjednoczonych i w Chinach, które mają naprawdę duże postępy w dziedzinie przygotowania humanoidów do życia razem z ludźmi. No jak widzicie, przynajmniej wygląda dobrze. Nałożenie materiału powoduje, że jest tak jakby naciągnięty, więc wrażenie sylwetki ludzkiej. No o to chodzi. <clears throat> Łatwiej nam się będzie komunikowało z robotem, który będzie nas przypominał i jemu łatwiej będzie się funkcjonowało w środowisku, które jest środowiskiem <clears throat> człowieka, jeśli on będzie sam poruszał się jak człowiek. No i myje, podlewa, roznosi, może być kelnerem. Super. Czyli my możemy zająć się naszymi sprawami, naszym życiem, a on zajmie się tym, żeby nasze życie było wygodne. Jest, jest ok. O, pobawi się z pieskiem, czyli można powiedzieć też z dziećmi. Mhm. No, będzie nas zastępował w wielu sprawach. Może niekoniecznie ta wersja, którą tutaj widzimy, ale <clears throat> kolejna, czwarta, piąta. Szacuje się, jakby ja z tymi szacunkami się zgadzam, że w perspektywie dwa tysiące trzydziestego piątego roku będziemy już mówić o, myślę, że stu milionach i więcej robotów humanoidalnych w naszych domach, firmach, fabrykach, magazynach. Właśnie humanoidy będą dużą część zadań wykonywać, więc w ciągu dziesięciu lat sto milionów, a podejrzewam, że w ciągu piętnastu przekroczymy barierę trzystu. Co oznacza w praktyce, że jeśli pożyjemy jeszcze dziesięć lat, to będziemy mieli szansę na to, żeby mieć takiego robota za przyzwoite pieniądze w cenie na dzisiejsze, można by powiedzieć, dziesięć tysięcy dolarów, to tam około czterdzieści tysięcy złotych. Myślę, że taka podstawowa wersja robota, gdyby on miał, tak, że to, że to będzie jego cena. On jest wbrew pozorom mniej skomplikowany niż samochód. Jest skomplikowany, rzecz jasna, no ale, ale jak widać, wszystkie te części, które ma, już powodują, że rzeczywiście wygląda i działa poprawnie. Tak? To nie jest takie łatwe, żeby robot mógł swoimi rękoma obsługiwać takie rzeczy jak przepłukanie talerza, czy włożenie talerza do zmywarki. To jest naprawdę bardzo, bardzo trudne wyzwanie. <clears throat> Można nawet powiedzieć, że jest to wyzwanie nawet dla umysłu człowieka, jakby porównywalne z, ze zdolnością naszą, nie wiem, do matematyki. Tak? Czyli to, że my jako ludzie jesteśmy w stanie się poruszać tak swobodnie i decydować o ruchu naszych kończyn, jest naprawdę wielkim osiągnięciem człowieka. Wcześniej zwierząt, teraz człowieka. Natomiast zrobienie tego od podstaw z robotem jest masakrycznie trudne. To naprawdę to, co on tutaj robi, jest raz mechanicznie bardzo trudne. Dwa, jest trudne, żeby <clears throat> to nie tyle zaprogramować, żeby on się tego nauczył, bo tego się nie programuje. On się po prostu pewnych rzeczy uczy sam. Tak działają współczesne sieci neuronowe, sztuczne sieci neuronowe, więc jakby musi się tego nauczyć w praktyce. Podobnie jak te czaty G P T, które, czy czat G P T i inne rozwiązania, których używamy, one się musiały tego nauczyć na przykładach. Tak samo on tutaj musiał się tego wszystkiego uczyć. No o tyle dobrze, że jak się nauczy, to może z tego, z tej nauki korzystać każdy inny robot, yy, który będzie miał to samo, te, te same sieci neuronowe. To, to jak program, można go skopiować po prostu będzie, więc tu można zakładać, że cały czas ta ewolucja czy rewolucja być może będzie przyspieszała. Więc tutaj, jeżeli łączymy już zdolności jego manipulacji dłońmi, przemieszczania się z tym, jak działa jego inteligencja, bo tutaj mówimy o sztucznej inteligencji, yy, oczywiście mnóstwo sensorów, które potrafią mu w jakiś sposób ten świat zmodelować. Musi się w tym świecie odnaleźć. To nie jest wirtualny świat rzeczywisty, w którym on musi funkcjonować. A jeżeli robi już takie rzeczy, jak właśnie składanie ubrań, to jesteśmy niedaleko. Oczywiście możemy założyć, że to, co tutaj widzimy w tym filmie, jest takie pokazowe i tam, gdzie to się udało, to zostało to nagrane i nam się pokazuje i dobrze, jakby to, to, to tak działa. Tak działa reklama, marketing i promocja, ale naprawdę robi to wrażenie. Robi to wrażenie, dostarczanie paczki. Jeśli dodatkowo będziemy tutaj mówili o autonomicznym samochodzie, który dojedzie, tak, bo nie musi kierować kierowca, czy robot, czy ludzki kierowca, bo on już sam w sobie samochód jest, czy będzie wkrótce robotem zdolnym do samoistnej jazdy, więc w środku będzie siedział po prostu taki robot transportowy, który te paczki dostarczy. Wcześniej na magazynie, centrum logistycznym będzie robot, który te paczki poustawia, powkłada do odpowiednich samochodów. Widzimy kelnera, Na początku pewnie to będą ciekawostki, potem to stanie się nasza codzienność. Może nie tak szybko, ale już wkrótce. Można już kupować pieski, roboty. Można będzie wkrótce również do domów kupować takie humanoidy. Zresztą chyba już można nawet, tylko że to na razie jeszcze nie ma sensu, bo nie jest to użyteczne i potrzebne. Można by to jako ciekawostkę, jako bardziej jakiś element wystroju wnętrza. Natomiast w perspektywie paru lat użyteczne narzędzie, które zastąpi nas w czynnościach domowych, tych, których widzieliście, ale jeżeli robi te, które widzieliście, to zrobi też wiele, których tutaj nie pokazano.